Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i zrobiłem SBC o prawdopodobnie najlepszego środkowego obrońcę w FIFA 23, bo to już nie jest Sergio Ramos. I do tego trafiłem dwa tocy z ligę w jednej paczce i pochwalcie się, byczki, jeśli też zrobiliście SBC o Kimpembe, bo to jest naprawdę fenomenalna karta. I pamiętajcie, że tylko do poniedziałku do 23:59 jest promocja na kurs Akademii Liska, gdzie jak widzicie jest tutaj odliczanie. Pamiętajcie, macie 96 lekcji, 17 godzin materiałów, 11 modułów. Jeśli się zastanawiacie, to pamiętajcie, że możecie płacić pay po, czyli kupujecie dzisiaj, płacicie po 30 dniach. No i najważniejsze, żebyście czuli się w pełni bezpiecznie, macie gwarancję satysfakcji, to znaczy, jeśli do 14 dni coś wam się nie spodoba, to zwracam wam pieniądze, wystarczy napisać, więc korzystajcie, pierwszy link w opisie. No a tutaj zobaczcie sobie wszystkie opinie, które osoby z kursu piszą, bo tych opinii mamy już dosyć dużo, możecie sobie zastopować ten film. To wszystko są opinie osób, które kupiły kurs, przerabiają go, są osoby, które robią 20 winów, 19 winów, 18, 16, a zaczynały na przykład od tego, że w ogóle nie można było się zakwalifikować do FUT Champions. Na przykład tutaj Champion awansował sobie do elitarnej dywizji. Zastopujcie sobie ten film, jak chcecie przeczytać jakąś jedną konkretną opinię. Na stronie też są wszystkie opinie oczywiście dodane, no bo widzicie, że tutaj tych opinii jest po prostu cała masa. Nie będę przedłużał, pamiętajcie tylko, że jak macie jakiekolwiek pytania odnośnie kursu, to wpadajcie na Instagrama i piszcie do mnie w prywatnych wiadomościach albo na fanpage'u. Lecimy z odcinkiem! Zaczynamy, zaczynamy, zgłaszamy skład. I to jest wielka rzecz. Rozbudowa Totsa La Liga, mimo że są Totsy z Ligę. Ja bym chciał tu zobaczyć jednego dużego bimbała, ale czy tak się stanie? Zobaczymy. 11 paczek. Pierwsza paczka piłkarza Elektrum. Okej. Mieszana paczka piłkarzy premium. Paczka dwóch piłkarzy złotych. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Dobra, Tots MLS, Tots MLS, Tots MLS. Czy tutaj będzie duży bimbał, czy nie? Może będzie David Beckham, może będzie Cristiano Ronaldo. Zapomniałem, że oni nie grają. Aha, jeszcze duplikat. Cudownie. O, ty to się opłaca? Ty, dobra, Biorę, biorę, jak za darmo, no za darmo, za 200 FP-ków. Ha! Samego siebie trafiłem, Lopez. Aha, bo to można więcej, dobra, to jeszcze jeden. Daj, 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 daj. Dobra, jeszcze jeden. Ile to można? Jeszcze trzy. Ty, to zerujemy te paczki. Te piki lubię, lubię piki. Jest, jest! Ho, ho, Kabela, kabela, kabela! Po co mi kabela? Dobra, czekajcie, chodźcie tam. Wymienna paczka to jest, halo! Jeszcze jeden toczyk, poproszę, jeszcze jeden! Ej, to jest paczka niewymienna, pokazuje. Jednego niewymiennego z trzech. Niewymienna. To niewymienna paczka. A ja wymiennego dostałem. Ha! Oszukaliśmy ich. Yeah! Jest, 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 toczyk jest, nie ma. A, 8 piłkarzy ligę.
Ach. Paczka z Totsem La Liga. Zaskoczenie, że tak późno, ale jest. Ale jest. Dobra, fizyczne 94, 93. Czyli to jest jakiś mocny, mocny koksiarz. To jest hardkorowy koksów. Obrona 92. Ty, to może być Koundé albo Eder Militao. No, to nie będzie Maryna? Ty. A się to będzie Valverde. Maryna. Oh. Nieważne. Dobra. Pięciu piłkarzy 84 plus. Tutaj. Tutaj. Dzieje się historia. Tak. Mów mi jeszcze, Francji. Ja go trafiłem przed chwilą. Andr. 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 Ty, ja myślałem, że jeszcze dwóch tych samych trafiłem, nie? Ja myślałem, że tutaj Andre to będzie Kabeja znowu. The last game in elimination. Czwarte zwycięstwo już się zbliża. Dawaj, chłopie, dawaj, gramy, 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 nie, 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 nie przestajemy, nie przestajemy. Keep going, keep going. Dobra, Mr. Tomcio, dużo bardzo chłopów na wypożyczenie ma. Więc on chce się dostać. On chce się dostać na to FUT Champions. Ja mu życzę powodzenia. Good luck. Dostajesz ode mnie trzy razy tak. Przepustka. Idziesz, przechodzisz dalej. Brawo. Bo i tak będę musiał oddać mecze, więc. A jak chłop ma tak spocony skład nie wy, tych wypożyczonych zawodników, to. Keep going, bro. Really. Moi drodzy, czy złożyliście życzenia mamusi? Powiedzcie mi. Czy złożyliście życzenia mamusi? Bratiszka FC, powodzenia. Enigmatyczna sowa. Zobaczmy, co się tutaj będzie działo. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Jorginho. Czy ja dobrze odczuwam, że jest dobre połączenie, że zawodnicy się przesuwają tak, jakby mieli normalnie się przesuwać? Mbappé, Mbappé, co zrobi Mbappé? Ale uderzenie, ale bomba! What a fantastic shot! Dobrze, Ter Stegen. Zaimponował mi chłopak. Good job, good job. Dobrze, Jorginho. O Boże, ale źle leci. No ale kurde. Let's go. Machiavelli.
Bardzo dziękuję, byczku. Pozdrawiam gorąco. Cieplutko. No i proszę Państwa, aktualizujemy sklep. Aktualizujemy sklep. Paczuszka. I przechodzimy do ostatniej paczki. Ostatniego SBC. 8,1 ocena. Uwaga, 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 uwaga. Uwaga, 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 proszę Państwa. Wielkie ogłoszenie. Presnel Kimpembe. Ależ to jest zawodnik, ależ to jest karta i jeszcze stroje PSG. No wygląda, przeuroczo wygląda. Nie wydaliśmy na niego złamanego końca, dlatego możemy teraz też zainwestować, zrobić tak zwany investment. Ale czy to wyjdzie? Czy to się uda? Czy to się uda? Nie no, musi się udać. Mario Llorente. 700 tysięcy. 50. O Jezus. Nie musimy oszczędzać, nie musimy oszczędzać. Powiem tak, boję się, jak ta karta może wpłynąć na ten zespół. Naprawdę. Autentycznie mam lęk. Mam duży lęk przed tym zawodnikiem. Plus 3? 31! 31 zgrania! Ależ ten skład wygląda! Ależ to wszystko się prezentuje! Dobra, test! Test! Wygląda to przepotężnie. Wygląda ten skład przepotężnie. Zobaczmy, na jakiego oponenta trafimy. Mac Elefantus! Mac Elefantus! Gramy z elefantem. Tak jest! Kylian Mbappé! Puh. Guapo! Moussa Diaby. Moussa Diaby, what a perfect shot! And we end this game. Let's go! Klucz. Ależ to było uderzenie z nienacka! Oszukał swojego oponenta. Ua, ua. Aż, ależ to było uderzenie. Ach. A to precyzyjne uderzenie to jest coś do wymasterowania. To daje dziką żądzę pożądania. Moussa Diaby! To je piekielne uderzenie. Dzika moc.